Cześć, dzień dobry. U mnie powrót na słoneczną Florydę. Dzisiaj wybieram się z moją ciocią do, na zakupy. Zaoferowałam, że jej pomogę wybrać parę rzeczy. Nie wiem sama, czy coś kupię, czy nie, ale wybieramy się prawdopodobnie do outletu. Jak wiecie, w Ameryce outlety są naprawdę takie z grubej rury. <laughs> Potrafią mieć niezłe ceny, niezłe przeceny i duży wybór. Takich nawet markowych, co, które u nas są dosyć drogie. Więc jedziemy w okolice Tampy. Ten outlet jest tak mniej więcej czterdzieści pięć minut drogi ode mnie. No i tak jak mówię, nie wiem sama, czy coś kupię, ale na pewno się przejdę i pomyślałam sobie, że dla Was coś nagram. Pokażę Wam, jakie są ceny, jakie mają produkty. Zobaczymy, czy w ogóle jest coś warte, warte uwagi. No chodź, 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 chodź. Jeszcze nie ma południa, a tutaj już popołudniowa siesta. Co się dzieje, psy? Gdzie wasza energia? <laughs> Berek! Berek! <laughs>
I've been picking up the pieces since you left without giving me a reason. Low blow, mm, you were so cold.
Jeżeli chodzi o całą pandemię, to wygląda to teraz tak, że nie trzeba już nosić masek. Niby ci, którzy zaszczepieni są, nie muszą nosić masek, a ci, co są jeszcze nie zaszczepieni, powinni. No ale nie mają prawa weryfikować ludzi, jeżeli o to chodzi, pytać ich o szczepionki, więc tak naprawdę nie mają prawa też wymagać masek. Więc niektóre sklepy, no już ja maski nie noszę i praktycznie prawie w ogóle nie nosiłam, tylko kilka razy tam zakładałam, kiedy musiałam gdzieś wejść. Ale teraz już sklepy zamiast tak jak było, musisz mieć maskę, żeby wejść, to teraz mają, że zachęcają, żebyś, żeby ubrać maskę, więc oczywiście nie mogą tego zrobić, nie? I mało już kto nosi. Nie są jakieś dobre ceny, nie wiadomo jakie. Ja mam takie sandałki, powiem Wam, że bardzo wygodne. To są tej firmy Skechers i chciałam sobie kupić czarne takie. I widzicie, to jest outlet. Ja je kupiłam tamte za trzydzieści pięć, a te są za czterdzieści dziewięć. No druga para jest za pół ceny, ale to się wcale nie opłaca. No chyba, że ktoś... No i tak to się nie opłaca, więc taki outlet, ale nie zawsze wszystko jest warto kupować. Taka cena to łaski bez to ja sobie mogę kupić u siebie koło domu, mam Skechers i w takiej samej cenie są rzeczy. Hi!
Oh, just looking around, thank you.
If there's anything you like to try on or if you have any
To jest super, niedawno dopiero odkryłam tą firmę. Strasznie mi się buty podobają. Jakie mają? Zobaczymy, co mają. pięćdziesiąt, clearance sześćdziesiąt, zobaczymy. To taka firma, jak to ją przedstawiają, na, na żaglowanie. <laughs> Buty na żagle. Chociaż ja pewnie na żagle bym takich butów nie ubrała, no ale... No do białych spodenek bardzo fajnie. No ale zobaczymy, czy mają może jeszcze jakieś lepsze ceny. Co tu masz?
Te są śliczne.
No.
Takie troszkę eleganckie.
Tak, tylko troszkę. <laughs> Idziemy na... O, idę. <laughs> Nie musisz się chować, i tak cię złapię. <laughs> Jakie te buty są piękne. No, śliczne są. Tylko ja je widziałam w innej cenie. Ten outlet nas oszukuje. One mogą być tańsze, ale taki dobra jakość skóry to widać, że to jest dobrze zrobiony, dobrze zrobiony but, no to tak samo. O, jakie ładne.
A te jaka cena jest tych?
Dobra, jesteśmy na clearance. No ale to nie ma mojego rozmiaru, bo widzisz, wszystkie fajne buty są albo małe, albo za duże, a ja mam ósemkę i to jest siedem, to jest siedem i pół, to już jest dziesięć.
Ach, to są siódemki. Ale jaka to jest? A, tutaj sprawdzasz cenę. Czekaj, to jest sześć, siedem.
<laughs> Więc... A w moim rozmiarze są zimówki jakieś, albo takie, no takie, takich to ja już nie. Więc, a tu już męskie. No, tak jak zwykle, moi...
No to dobra cena. Te trzydzieści sześć.
Dobra, dobra cena, no ale...
A dla mamy nie chcesz?
O! Zawsze jest słaby wybór, jeżeli chodzi o mój rozmiar buta. Praktycznie nic nigdy nie ma. Więc powinnam sobie albo palce obciachać, albo nosić zbyt dużo butów, żeby coś fajnego dostać. Co my tu dalej mamy? Converse, Nike. To znaczy ja z ciocią to my słabo tak zakupowe jesteśmy, bo żadna z nas zazwyczaj tylko chodzimy i nic nie kupujemy. <laughs> Więc myślę, że raczej wrócimy z pustymi rękami, ale, <laughs> ale może coś się uda. Dobra, Under Armour, zobaczymy. Kolejne podejście. I teraz jesteśmy w Under Armour. Patrzę na sportowe buty, to tak wam tylko pokażę, jakie tu mają przeceny. dwadzieścia procent od tej ceny. No to też nie jest jakoś nie wiadomo jak dużo. Tu jest czterdzieści procent od tych. Wcale nie mają jakichś strasznie dużych przecen teraz. Ale już to zauważyłam od jakiegoś czasu. Kiedyś mi się wydawało, że było więcej tych promocji. To jest twój but.
Mój but.
A drugiego też chcesz? <laughs> Czy tylko jednego? Fajna podeszwa, że taki inny kolor. Weź podnieś. O, fajna.
Ty no mój but normalnie. Wszystko się zgadza, kolory.
Właśnie rozmawiałyśmy o tych spodenkach i moja ciocia właśnie mówiła, że w T J Maxie dostała dokładnie te same za szesnaście dolców w Under Armour, a tutaj mają pięćdziesiąt procent, ale dopiero na drugą parę, więc one tu kosztują sześćdziesiąt. No to jedne kupujecie za sześćdziesiąt, drugie dopiero za trzydzieści. No to słabo. Naprawdę tak jakoś te promocje im się pogorszyły nieco. Dopiero przy drugiej parze są, jest jakieś, jakaś zniżka. Pra-, praktycznie w każdym sklepie teraz. Spójrzcie, jak to jest ładnie. Palmy są, chmury są, jestem szczęśliwa. Ale ładnie to zrobili tutaj. Tam mostek. O, o, o. <laughs> Ciocia mnie tutaj pcha w odpowiednim kierunku. <laughs> No, okej, idę, idę, idę. <laughs> Gdzie my teraz wchodzimy? Polo Ralph Lauren. Lubię ten sklep. Nie wiem, czy kojarzycie tą firmę. Ja bardzo ją lubię. Tu mają właśnie taki znaczek takiego gościa na koniu. I tutaj nawet taki większy. Mi się w ogóle nie podobają, jak jest takie strasznie duże logo, że z daleka widać. Ja jakoś tak nie, nie za bardzo lubię takie wielkie logo. I lubię, jak jest takie dyskretne bardziej. Albo mają napisy Polo La, Ralph Lauren. Ale zobaczcie tego Paddingtona. Mają tu kolekcję Paddingtona. Ja bym tego nie ubrała, ale bardzo by mi się podobało na kimś. E, to jest chyba Paddington, dobrze mówię, nie? Okej, idę dalej. Ciocia mi uciekła. Szybka gonitwa. Przez męskie, przez męskie. Wiem, że mnie trochę panów ogląda też, ale chyba będę częściej na damskich, więc pewnie będę bardziej damskie rzeczy pokazywać, więc sorry panowie. Te ceny są tutaj całkiem wysokie w porównaniu tutaj do innych sklepów, no ale też mają jakościowo dużo lepsze rzeczy. To akurat clearance, dodatkowe trzydzieści procent off i czasami też jak się zapiszesz na tam jakiś S M S-em, jakieś tam, wiecie, przysyłają kody dodatkowe, jak się poda swój numer. Bluzeczki, klapeczki, stroje. Polo to dosłownie praktycznie już jak Polska. <laughs> Prince Polo. No to jest taki mój styl, tylko że tutaj no nie za bardzo na Florydzie w takiej apaszce, bo to za ciepło, czy w tych spodniach.
Ale moda jest bardzo ładna. Bardzo mi się podoba połączenie biały, granatowy i brązowy, albo taki drewniany. Czy to chodzi o wystrój domu, czy właśnie o ciuchy. Tutaj dżinsy. O, to jest fajnie, bo to jest pusto, więc mogę chodzić z tą kamerą prawo i lewo. Co wyhaczyłaś, ciocia? Spodnie dresowe. O, to mi się podoba. Fajny materiał ma, nie taki... E, czuć, że taki trochę lepszy. No czasami, wiecie, ładnie coś wygląda, ale po jednym praniu już wygląda po prostu jak taka szmata. Więc jak się chce zaoszczędzić kasę, to się w sumie powinno kupować drożej, czyli lepsze materiały. Może nie tyle drożej, ale lepsze materiały. No co za tym idzie? Wyższa cena, ale przynajmniej się kupuje raz na jakiś czas, a nie co tydzień. No fajne. Te bluzy są bardzo ładne. Tylko dla mnie ten napis jest już trochę za duży. Wolałabym taki malutki jakiś, ale kolorki mają śliczne. No to na przykład te spodenki osiemdziesiąt dziewięć i dwadzieścia pięć procent off, więc to żebyście mieli, wiedzieli jaka cena.
'Cause you were all up on the old me, but you're too
Kolejny sklep, jesteśmy teraz Calvin Klein.
Give me
A akurat znowu weszłam na strefę męską.
space for my recovery.
Idę na damskie, chociaż może pokażę pa-, panom niektórym,
Oh, you wanna keep a hold on my misery, 'cause you'd hate to hear me on the radio, knowing that you could have been there with me on the road.
jakie tu mają rzeczy. Tu plecaczki. Jeneś, mam nadzieję, że mnie nie zdemo-, zdemonetyzują za tą muzykę w tle.
Talk, you can't get back what you give up. If you wanted that bad, then you would've tried to stay, but I didn't wait.
Nawet nie wiem, co mam wam, wam pokazać, <laughs> bo, bo, bo sama nic nie szukam, więc wiecie, jak to jest.
But now you're crawling back, calling.
A na przykład shorty, dwadzieścia procent off. Czy to jest szał? No szału nie ma, jeżeli chodzi o przecenę. To u mnie w molu obok mnie mają czasami większe przeceny. No ale też są czasami inne kolekcje w outletach, a inne kolekcje w sklepach, więc zależy, co kto komu się podoba. Jeżeli ktoś nie ma obsesji na tym, żeby nosić najnowszą kolekcję, ja na przykład w ogóle nie mam. Ja mam to gdzieś, jaka jest kolekcja teraz obecnie modna. Ja kupuję to, co mi się podoba. To warto przyjechać do outletu i zobaczyć sobie te starsze kolekcje, bo których się chcą pozbyć. Dobra, zobaczmy, ile taki stanik kosztuje sportowy.
Calvin Klein, proszę mi powiedzieć, ile kosztujesz? O, nie mogę w kamerze patrzeć. trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt plus podatek. No będzie trochę ponad czterdzieści i jest dwadzieścia procent off. No mówię, nie ma szału, no, z tą ceną. Nie ma. A to mi przypomina taki materiał, tego chyba wcześniej nie mieli w Calvin Klein, taki, yy, takie, nie wiem jak to nazwać. Ja słaba jestem w określaniu materiałów, jak widzicie. E, ale to mi przypomina teraz te firmy, co robią takie sportowe, Women's Best czy Gymshark. Wydaje mi się, że się trochę wzorują na tym punkcie, bo wiedzą, że te firmy są porządne i dobre. Ja akurat sportowe to właśnie lubię sobie kupić z tamtych firm. No i taka bluza jeszcze Wam pokażę dla przykładu. pięćdziesiąt i dwadzieścia procent. No, no nie ma szału, no nie ma. Po prostu nie ma. Co to jest jeszcze? W ogóle to zauważyłam, jak do Was mówię, że na przykład, i to, to przykład, to słowo, to co jakiś czas mi tak świszcząco wyjdzie, więc nie wiem, czy ja dzisiaj coś inaczej mówię, czy no już sobie chyba uświadamiam, jaki e, świszczący jest nasz język czasami, jak tak mi wyjdzie. <laughs> Na przykład. Akurat teraz mi tak nie wychodzi, no ale świszczymy po polsku, świszczymy trochę. Ale przynajmniej nikt nie może po nas nic powtórzyć, mamy tak trudny język. Okej, coś tam kupione i ciocia się zapisała na maila, na maila, <laughs> że będzie dostawała jakieś maile i za to ma piętnaście procent od dzisiejszych zakupów dodatkowo, oprócz tej zniżki dwadzieścia procent, czy tam ileś, nie wiem. Więc jakbyście byli w outletach amerykańskich, to może warto się o takie rzeczy pytać albo zapisywać, a te maile zawsze można się później z nich zrezygnować, żeby nie było za dużo spamu, jak się już nie, nie chce. Teraz jesteśmy, zgadnijcie gdzie, zgadnijcie gdzie. Tommy Hilfiger. Co my tu mamy? Takich sweterków, to są właśnie takie typowe dla Tomiego i dla Ralfa, taki wzór. To ja kiedyś miałam kilka kolorów i powiem wam, że do tej miałam, cały czas mam, do tej pory przetrwały. Tylko że ja właśnie głównie kupowałam, z Tomiego też mam, ale głównie z Ralfa i one naprawdę się bardzo dobrze trzymają. No to mamy dwadzieścia procent off i taki na przykład sweterek. Zobaczmy cenę. pięćdziesiąt pięć. No, siedź sobie w środku.
Tu dalej torebki, torebuśki. osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt i dwadzieścia procent off. I być może też jakiegoś maila mają, że dodatkową jakąś zniżkę. O, i takie rzeczy mi się podobają. Coś mnie chyba wzięło na paski. Albo w ogóle ja lubię koszulę. Albo taka bardzo fajna. Tylko mi jest za gorąco, ja mam takie koszule, ale ich praktycznie nie noszę. Powiem, pokażę Wam, gdzie ja noszę takie koszule. Znaczy zawsze warto mieć długi rękaw ze sobą, bo tutaj dosyć ziębią w sklepach. A ja właśnie takie koszule to ja noszę zawsze tu. <laughs> Praktycznie nigdy nie zakładam, ale wolę mieć. Ale zawsze wiążę w pasie. A to jest ładne, mi się podoba. To jest w sumie takie eleganckie. A to jest takie, ten kołnierz taki trochę sportowy. Ale jedno co jest dobre, jak jest kołnierz taki ciemniejszy, to się też nie brudzi od make-upu. <laughs> Więc może o to chodzi. Okej. Może pójdę trochę na męskie i moim drogim panom pokażę. Tu jestem na części męskiej. A wiecie co? Według moich statystyk to dwadzieścia pięć do trzydziestu procent moich e, widzów to są panowie, więc się zdziwiłam, że aż tylu panów mnie ogląda. Bardzo mi miło. No w sumie nie mam aż takiego typowo dziewczęcego program, e, programu, kanału, może dlatego. Koszulki, jeansówki. Okej, pokażę też panom jakieś ceny. Taki zwykły t-shirt Tomiego, trzydzieści pięć. Nie wiem, czy to jest jakaś zniżka, ale jaki fajny materiał. Jeszcze nie dotknęłam, ale przyjemny. Ten już tak nie, ale ten. Panowie, takie ma- przyjemne materiał kupować, żeby wasze dziewczyny i wasze żony was chciały tak poklepywać i dotykać. <laughs> Paski, spodenki, koszule, t-shirty. Jestem ciekawa w ogóle, czy ciocia jest jeszcze w tym sklepie, czy już poszła gdzieś indziej, <laughs> czy mnie już zgubię. A jeszcze jest. Czas na lody.
No bo dużo jest sorbetów, masz tu sorbetę.
Tak, widzę. Jakieś organiczne lody.
Czego ja mówię akai? Zawsze mówiłam akai.
Acai, z tego co wiem, się wymawia. No to jest te, te brazylijskie jagody. Zobaczcie, jakie. Mm.
And acai sorbet.
Ja mam kokosowe i acai. Ciocia acai i dulce de leche.
Dulce de leche.
Jak z południowej Ameryki. Acai i dulce de leche, argentyńsko-brazylijskie.
I've been picking up the pieces since you left without giving me a reason. Low.
To jest taka amerykańska z taką flagą. Fajna taka artolionówka przeciw deszcz, e, przeciw pewnie wiatru. Jak ja mówię dzisiaj. I przeciw deszczu. Deszczu. <laughs> No to są męskie. Czy damskie? Już nie wiem. Takie malutkie? Męskie. Tak. Szaleństwo. W końcu się na coś zdecydowałam. Skarpetki. <laughs> Się śmiejemy, że jesteśmy w szoku, że mamy jakieś zakupy zrobione. A ja chcę wejść teraz do Kate Spade. Zobaczymy, co tam mają. <laughs> Picky Girls, dokładnie, jesteśmy wybredne. Tutaj do Kate Spade. Proszę bardzo. Torebuśki pikowane. siedemdziesiąt procent off. To zobaczmy, jaka jest cena. A, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. No, no Kate Spade zawsze miała takie ceny. No ale to już się nazywa promocja. Wyprzedaż, czy jak to mam nazwać. Mm-hmm. Ale mi się te podobają. Spade oznacza y, trefl. Więc nie trefl, co ja gadam, pik. A, tak, pik. Więc dlatego stąd ten wzór tutaj wszędzie. Jakie słodkie. Ja mam portfel Kate Spade i do tej pory pokażę Ci.
Nogcie jakieś czarne, brzydkie, nie pokazuj.
<laughs> Właśnie pokazuję mój portfel, to już mam go lata. Ja lubię takie małe, bo ja często mam małe torebki i musi mi się zmieścić. Ale firma dobra, bo przetrwało wiele. Ten portfel przetrwał naprawdę wiele. Ale ładny wzór. To jest torebeczka tutaj z łańcuszek w środku. Bardzo ładny. Ciocia, za prezent śliczny.
No, tobie wsze, tobie wsze.
Mm, you were so cold. Trying to find a new routine.
Idę, idę. Eko, tak pięknie wyprofilowane, skórzane. To są dobre butki. No.
Te z żółtą są za pół ceny, z żółtą metką. Nie bierzesz? <laughs> A tu mi trzyma drzwi, a ja nie wchodzę. <laughs> Ale jest piękna pogoda dzisiaj. A dostałam alert, że ma za dziesięć minut padać. Już dwadzieścia minut temu.
Mhm.
I nie wydaje mi się, żeby z tych chmurek był deszcz.
Oświetlenie.
Tak. Hi. We are doing just fine. <laughs> Jakiś sap. Coach, coach, coach.
No,
Jesteśmy teraz na męskich portfelach, a tu masz sześćdziesiąt pięć procent off. I chciałam wam powiedzieć, że w męskich portfelach amerykańskich nie ma, praktycznie nigdy nie ma tej y, kieszonki na drobne. Oni po prostu tu nie przewidują drobnych u facetów. <laughs> Więc y, zdarzają się tam raz na jakiś czas, ale tak zazwyczaj to dziewięćdziesiąt dziewięć procent portfeli męskich ma, nie ma tej przegródki. My jesteśmy teraz w Coach. Świeczki, świeczuszki, ale ja nie potrzebuję, mam milion świec w domu. Ale chcę wejść do tego Greg Norman i właśnie tą koszulkę, co mam na sobie, to polo, to właśnie jest z tej firmy, powiem wam, że super jakość i bardzo mi się podoba ten styl i to jest takie ciuchy na... E, wyglądają golfowo, tenisowe. Spoko. No, nie wpuścili mnie do tego sklepu Armani Exchange, bo nie mam maski. I bardzo dziwne, że wymagają i nawet ta dziewczyna, która obsługiwała, <laughs> która podeszła i powiedziała, że musimy mieć maskę, to aż przepraszała, powiedziała, ja bardzo przepraszam, że ja wam to mówię, bo ja wiem, że to nie ma w ogóle sensu, bo przecież są już zniesione te obostrzenia, ale no nasz szef wymaga mas- masek od wszystkich, więc no jakieś totalne debilstwo. No dlatego ja po prostu wyszłam, no nie będę przecież się kłócić ani nic, no co dziewczyna ma do tego, ona tylko tu pracuje i, i robi to, co jej szef każe, wiadomo. Moja ciocia znalazła jakąś maskę jeszcze w torebce starą, więc weszła i chce coś tam kupić, a ja sobie poczekam na zewnątrz. Ale chyba jedyny sklep, który widziałam tutaj od, nie wiem, miesiąca przynajmniej, który wymaga maski. Aż dziwne. Niestety mi pada e, bateria. Mam strasznie słabą baterię w telefonie, bo już mam cztery procent, a miałam na, naładowane specjalnie, żeby jak, nagrać jak najwięcej. Ale chcę jeszcze tutaj wejść do tego... Nie wiem, ja się pogubię. Salt Life. To jest bardzo fajna firma, taka, bym powiedziała, taka florycka, typowa na Florydę, rzeczy takie morskie, sportowe, plażowe. Bardzo mi się podoba, więc na pewno pójdę tam i coś wybiorę. Ale już nie wiem właśnie, czy nagram, czy nie.
trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ile?
trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
trzynaście takiej koszulki w Salt Life. Jeszcze uda, uda mi się chyba trochę nakręcić. Bardzo lubię tą firmę.
Down
Zawsze bym coś tu znalazła dla siebie.
to find the
Fajnie, bo mają też dużo takich z długim rękawem, co się właśnie nadaje, wiecie, chroni przed U V.
you won't let me go.
I zobaczcie, jakie kolory fajne, letnie. Tampa, Floryda. Florida. Salty State of Mind. <laughs> Bardzo fajne. No i te spodenki. Super te shorty są.
Start with that sweet talk. You can't get back what you give up. If you want it that bad, then you would've tried to stay.
Ale chciałam pokazać, że kupiłam sobie oprócz skarpetek jeszcze czapeczkę. O, ojej, ręka mi. I co, jak wyglądam? <laughs> Co prawda idę z metką na głowie, ale... Więc czapek nigdy zbyt wiele na Florydzie. Ale to jest fajna, bo ma siateczkę z tyłu, więc też taka przewiewna. A teraz wyglądam dość czochrana. Okej, coś chociaż kupiłam. No to bardzo Wam dziękuję za oglądanie i za to, że wybraliście się ze mną na zakupy. Mam nadzieję, że, e, że było Wam miło ze mną pomaszerować trochę po tym outlecie. I widzę się z Wami w następnym odcinku. Pa, pa!
Cause you were all up on the old me, but you're too close, yeah. And you won't give me the time and space.